Halo, halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Kontynuujemy dzisiaj przygodę w hardkorze w Minecrafcie i jak widzicie, trochę od ostatniego odcinka się pozmieniało. Postanowiłem wykopać trochę diamentów poza nagrywaniem i powiem wam szczerze, nie, pos- nie poszło to zbyt dobrze, bo w półtorej godziny, nawet ponad, znalazłem tylko trzy złoża. No ale kilka diamentów udało nam się znaleźć łącznie z tymi, które mieliśmy wcześniej, mamy już dwadzieścia jeden. I tutaj możecie zobaczyć jakieś właśnie w tle skróty i momenty, kiedy udało mi się znaleźć te diamenty.
Jak widzicie, jestem trochę tutaj zabudowany z uwagi na to, że jesteśmy wciąż w tym kanionie i w nocy jest naprawdę bardzo dużo potworów, więc zrobiłem takie prowizoryczne zabudowanie. Ale myślę, że jak wszystko się przepali, to możemy ruszać dalej. Jeszcze zrobimy sobie jakieś zbroje. To możemy wyrzucić, tyle kobla nie będzie nam ani trochę potrzebny. Tu mamy jeszcze żelazo. To je też przepalmy. Złoto przepalam po to, żeby mieć czym tradować się ze świnkami w Netherze, do którego właśnie będziemy się teraz udawać. Dobra, co najlepiej z tych diamentów zrobić? Na pewno hełm. Hmm. Buty. Mamy jeszcze dwanaście diamentów. Jak trzy zostawimy na kilof, to zostaje dziewięć. Tutaj mamy tylko mending. Co może to sobie zostawimy, klatę zostawimy, a zrobimy spodnie. Myślę, że to będzie dobre wyjście i zostaną jeszcze dwa diamenty na miecz. Myślę, że to będzie najlepsza z możliwych opcji. Więc zróbmy sobie patyki, kilof i miecz. Myślę, że z takim wyposażeniem możemy już udać się w stronę Netheru i powinniśmy sobie tam dać bez trudu radę. Złoto weźmy. Żelazo też się może przydać. Zróbmy sobie jakiś mały porządek. Akurat cały stak złota wyszedł. Chyba że tu jeszcze coś mamy. Mamy jeszcze. No to ponad stak jednak. I tak, to nam się przyda, to raczej nie. To możemy wziąć, to weźmy w razie jakbyśmy znaleźli wioskę. Jedzenie oczywiście, że się przyda, to nie. Lapis do enchantowania. Obsydian weźmy. Łódkę weźmy. To też nam niepotrzebne. Drzewo się może przydać. Hmm. Co jeszcze potrzebujemy wziąć?
Stąd już chyba nic. Jeszcze weźmy to, co się przepala. I tak, jedzenie mamy. Łopatę zróbmy sobie. Yy, czy my mamy gdzieś patyki? Nie mamy. Mamy jeden, ale nie wystarczy. Okej. Okay. Łopatę. Okej. Jeszcze przydałby się łuk. Ale to myślę, że tym się będziemy martwić, zanim pójdziemy do endu. Do netheru nam jeszcze niepotrzebny. Weźmy to, stąd już możemy powyciągać węgiel. Okej. Tak myślę, że aż tyle węgla nam niepotrzebne. A tylko zajmie miejsce w ekwipunku. Dobra, myślę, że stąd już nic brać nie będziemy. No weźmy trochę tych kości. Jakbyśmy jednak znaleźli jakiegoś pieska. Trzcina nam niepotrzebna, ten miecz też nie, ten enchant też nie. Dobra, myślę, że możemy iść. W tym odcinku zajmiemy się znalezieniem jakiegoś jeziora lawy, żeby mieć jak sobie zrobić portal, bo nie mam zamiaru wykopywać obsydianu. Trochę by to długo zeszło, a też szukać miejsca, gdzie, yy, gdzie występuje obsydian, albo robić go samemu, to też, też by trochę zeszło. Okej. <laughs> Trochę piasku się posypało, to i lepiej. Łatwiej nam będzie teraz wejść. Okej. Mogliśmy się przespać, bo robi się już ciemno. No ale najwyżej eee, wejdziemy tutaj sobie, zaraz rozłożymy łóżko. W świątyni, w której będziemy już trzeci raz. I tutaj się prześpimy szybko. I rano pobiegniemy szukać. Możemy wejść sobie tutaj. Okej. Nie wiem, czy pozwoli mi spać, jak są... O, dobra. Myślałem, że nie będę mógł spać, bo słyszę potwory obok, ale widzę, że były za daleko, żeby przeszkadzać mi w spokojnym śnie, więc Możemy szukać jeziora z lawą. Myślę, że lepiej chyba szukać go na pustyni, bo łatwiej go dostrzeżemy na takim płaskim terenie. I tam będziemy mogli zrobić sobie portal do Netheru. Dobra, myślę, że tym razem też nie będę was zanudzał takim bezsensownym bieganiem. I przyspieszę wam tutaj i widzimy się jak, jak już uda mi się znaleźć. Okej, długo to nie trwało. Mamy tutaj. No to teraz będzie zabawnie, gdyż nie mam pojęcia, jak zrobić to e, tak, jak wszyscy robią zawsze ci, powiedzmy to, bardziej profesjonalni gracze. Ale myślę, że jakoś trochę to pokaleczymy, ale powinno się udać. Na pewno zróbmy takie miejsce, gdzie ta woda będzie mogła się wlewać, żeby nie wylała nam się na jeziorko lawy. Weźmy łopatę, będzie szybciej. Jeszcze może jeden. I tak, postawmy. Aha, okej. Szkoda, że to piasek, no ale nic. I wylejmy wodę. Okej. Mhm. Myślę, że póki co idzie ok. Dobra, możemy postawić wodę wyżej. Dobra, tam się nie wylewa, ale co się stało? Dobra. Okej. Nie idzie aż tak źle. Dobra, jak tu postawię, to nie będzie wody, więc wodę może dajmy. Okej. Dajemy wodę tutaj.
Wiem, że mam jeszcze e, dwa obsydiany w ekwipunku, ale zostawię je, e, żeby enchant móc sobie zrobić. Dobra, czy to zadziała? Myślałem, że to potwór, a to królik. Gdzie ja tą wodę położyłem? Dobra. Weźmy zapalniczkę i zobaczmy. Mam nadzieję, że zadziała. Może jeszcze to rozwalmy. Uwaga. Aha. Czy jednak powinien być wyższy? No debil. Dobra, ja to trochę przyspieszę i szybko rozwalę te dwa obsydiany. Dobra, mamy gotowy portal. Myślę, że tym razem już na pewno powinien działać. I zostały nam cztery obsydiany, czyli akurat o jeden więcej, aby zrobić ee, enchant. Tylko nie zostawiłem sobie diaksa. No debil. Dobra, mam nadzieję, że coś uda nam się znaleźć w netherze. Okej. No to co? Chyba jesteśmy gotowi. Okej, jesteśmy w jakimś czerwonym lasie. Lesie. Eee... No powiem wam, że jak grałem kiedyś w Minecrafta, to nie było tutaj takiego biomu. Ale to oczywiście nie jedyna zmiana. Okej. Jesteśmy w bardzo dziwnym miejscu, takim zamkniętym, zabudowanym. Może zapiszmy sobie koordynaty portalu. Okej. Żeby później wiedzieć, gdzie ewentualnie wracać. Może tutaj dokładne. Okej. Czy ta świnia zacznie mnie atakować? Chyba tak. Ale dlaczego? To nie mam zielonego pojęcia. Zaraz mnie walnie i wpadnę do lawy i tak się skończy nasza przygoda tutaj. I ogólnie w tym ranie. Ale póki co nie jest aż tak źle. Nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść, żeby znaleźć tą fortecę. Tu wszystko z każdej strony jest zabudowane. Wylosował nam się chyba najgorszy nether, jaki mógł. Okej. Ała, ała, ona bije naprawdę mocno.
Mam nadzieję, że uda nam się uciec. Dobra. Idźmy może tu na górę. Dobra, świnie już nas chyba nie gonią. Możemy coś zjeść, żeby się trochę wyleczyć. No powiem wam, myślałem, że z diaksowym setem to nie będzie aż takie ciężkie tutaj, ale już na początku jakieś dziwne dziki zadają nam naprawdę spore obrażenia. Dobra, z czerwonego lasu do niebieskiego. Super. A nam potrzebna jest forteca. Dobra, przejdźmy przez ten niebieski las. Czy tutaj coś uda nam się zobaczyć? No, żadnej fortecy nie widzę. Okej, tutaj jest dosyć wysoko, ale tędy chyba możemy zejść. Dobra, przejdźmy sobie tędy. Mam nadzieję, że będzie tu jakieś przejście. Okej. Tu możemy zobaczyć za fort... Jest! Jest forteca. Dobra, mam nadzieję, że ten Enderman nas nie bije. Okej. Dobra, jesteśmy w fortecy i myślę, że to zostawimy sobie na kolejny odcinek, który będzie naprawdę dosyć ciekawy. Mam nadzieję, że uda mi się to przeżyć. No to co, zachęcam was do subskrypcji, zostawienia łapki w górę, jeżeli wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, cześć!